Hejka wszystkim, dzisiaj wam taki nagrywam odcinek, bo nie mam czasu na zapisanie tamtego filmiku, co miałam, więc wstawię go, taka mała zmiana planu, wstawię go za parę dni. Prawdopodobnie najpierw wstawię parę z filmików z wyścigami, albo jak nie, to takie krótsze, wiecie. Ale mam problem z wysłaniem jednej części tego filmiku, ale jak mi się prześle, to wtedy wyślę go może, jak będę miała czas go przerobić. I nagrywam z głosem, bo, bo zastanawiałam się i zdecydowałam, że będę nagrywała wyścigi z głosem i wszystkie filmiki z głosem, ale zależy, bo na przykład teraz jestem chora i możecie słyszeć, że mam taki dziwny głos, więc um, takie będę, taki będę miała głos przez parę dni, bo jestem chora niestety, a wycieczkę mamy w czwartek, więc mam nadzieję, że zdążę wyzdrowieć. Ale napiszcie, jak chcecie w komentarzach, czy chcecie vloga z tej wycieczki, mogę takiego małego zrobić, co nie, bo jedziemy do Wrocławia, do Afrykarium i muszę się obudzić o piątej, niestety, więc jak chcecie, żebym zrobiła vloga, to napiszcie w komentarzu, a teraz oglądajcie filmik i moją piękną wygraną, co mnie bardzo zdziwiło, bo dwie zawodniczki za mną biegły szybkie, nawet nie, chyba trzy, i to mnie zdziwiło, że byłam przez więcej niż po, przez jakoś dziewięćdziesiąt dziewięć procent wyścigu pierwsza, bo na początku tam ktoś mnie wyprzedził właśnie przez chwilę. I tutaj jest ta część najtrudniejsza i jakoś mi się udało, chociaż pamiętam, że nagrywałam jeden wyścig, ale nie wstawiałam go i spadła mi się i miałam niebezpieczne wypadki ciągle, ciągle i byłam na nim chyba ósma albo siódma, ale nie wiem, ja nie wiem jak ja dogoniłam, bo najpierw byłam jedenasta, później wszystkich do, później do, dogoniłam trochę osób i byłam szósta albo nie wiem, może siódma, tak ósma. Więc ym, bardzo byłam zdziwiona i tutaj do tego, do tego momentu byłam zdziwiona. I byłam ciekawa, czy, czy wygram, czy będę druga. Chociaż i tak bym się cieszyła z tego i z tego, ale widzicie, zacięło mi się trochę i mi się wzięło, jakbym doszła na ten sam czas, co ta dziewczyna. Więc to było dziwne. Ale jak wiecie, jak zawsze odbieram nagrodę, to jest na tyle w tym odcinku. Więc pa i do zobaczenia na ko- w kolejnym odcinku. Pa, pa!